Witam was serdecznie, z tej strony Remix, to jest kolejny odcinek z Rome dwa Total War i lecimy dalej. Tura. E, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem już na zakończenie odcinka, że, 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 że muszę wybrać już gdzieś w tym odcinku tą wojnę.
Words can be all that is between us.
Jezu, a ci jeszcze proponują mi umowę handlową. <laughs> Zawarto sojusz Emporium z Masalią. Kolejny fakt. Kolejne zdarzenie, które nie pozwoli mi zająć Emporium, bo zaatakując Emporium naraża się Masali, man jednocześnie narażając się Lidze Etruskiej i Rzymowi. Więc dobra. Jeden front mniej. Teraz tak. Dobra. Jeżeli mam wybrać jakiś właśnie taki kieruneczek, to muszę poczekać, aż zrobi mi się ta kuźnia brązownicza, żebym mógł zobaczyć, czy mam tam drewno, aby móc budować szlachetnych zbrojnych. Bo jeśli mógłbym budować szlachetnych zbrojnych, to
Can ye not attack these folk?
nie.
Or worse,
To może zaatakuję tych Luzytan. Chociaż teraz zobaczcie, jak oni świetnie sobie będą ciskać Kartaginę. Chyba jednak, no nie wiem, no kurwa, no nie wiem. Dobra, czekamy po prostu. Jeszcze dwie tury. Zobaczmy, co Luzytanie zrobią Kartagińczykom. To coś pikło w komórce? Wydawało się. dziesięć tysięcy. No, Luzytanie ich po prostu zjadają. Zjadają. Dobra, my tutaj mieliśmy tego szpiega, tak? Widzimy, że wpieprzył tą kartubę. Zobaczmy na dół. Kurwa, ile chmur. O, nic nie widzę. Czy oni coś przyjdą im z pomocą? Ja jednak chyba na razie jestem większością swojego ciała po stronie Luzytan. Więc możemy chyba normalnie przechodzić przez... A, ale no właśnie! Gdzie ja zapierdalam? Jak ja tu chcę sobie... O, jak fajnie byłoby przejąć Kartaginę, tak po puste miasta mają. Dupa! Muszę pierw rozjebać tych tutaj cyganów. Więc szykujmy się do wojny. Jednak tak. Idziemy na Kartaginę. Hiszpania będzie niezależna. Oczywiście do czasu, kiedy, dopóki pokonamy Kartaginę. Wtedy ja będę kandydował na władcę Hiszpanii. Ale to takie skromne ja.
Warriors All! Tutaj jest most prowadzący do tej Salduby. Ale dobrze, wojska swoje wysłali na Emporium. I elegancko, tak ma być. Dobra. Powinno się to już zbudować. Dlaczego nie ma? Bo nie ma pieprzonego drewna! No ale przecież handluję z tyloma ludźmi. Czym? No drewnem przynajmniej. Kurwa. Nie. <laughs> Jak można kurwa nie mieć tutaj drewna? Po, powiedzcie mi, błagam was. No co ja tu widzę? Konie. Wpis do drzew. Eksport, import. Po prostu dupa zmiękcza się, gdy to widzę. Jebane drewno. Kartuba nadal się utrzymuje. Luzytańska. Tylko właśnie, żeby jak ja wypowiem wojnę tamtym ziomkom. O kurwa, nie tylko to, ale Gardes również pocisnęli. A wracamy. O kurwa, Luzytanie, uspokójcie się. Bo wy tutaj zaraz cały świat podbijecie. A takim, takiej ciemnej dupie już byli. Może z wami jakoś inaczej może to gadam, tak fajnie, przyjemnie.
We have need of talk. I've used.
No wy jesteście kurwa agresywni.
I cannot.
I came the light. Tutaj co jest? Etruscy. Wciągają ich. Tutaj bunt. Czy tam Maurowie. No Kartagina jest w ciemnej dupie, że się tak wyrażę. Trudno, trzeba ją do końca wybić. A więc tak. Porsti for battle. Wypowiadamy wam wojnę. Potępiają to wszystkie frakcje. A więc tak. Zapomniałem to właśnie zrobić.
You honor us. There is food enough for two armies awaiting us when we have talked.
Złamcie się.
Your men will turn the enemy. I spoke with an.
I can.
Kurwa, jak tu się... Anuluj dostęp wojskowy.
You trouble me.
I... Nie, nie to, anuluj. Anuluj sojusz. Dwie tury. No dobra, poczekajmy, bo tutaj jednak stosunki z innymi są ważne. To może wy. Gdzie wy jesteście? I lordowie. I lergetowie.
We have need of talk, I'm sure.
Anuluj.
And we all strength and courage in.
O.
So.
Z wami jestem dłużej w dogadaniu. Więc w sumie... Dobra, poczekajmy tą turę.
Ready for further orders.
For further orders.
The skill of your generals is famous. Can you send them against these people who blight our I fear? The hungry dogs are always the best.
Nie. Frakcja pokonana. Innsburowie. No to to było pewne. Ale powstali Astburowie. Dobra. Robimy taki myk. Pierw tutaj tylko Matkowa konica. Robimy tak.
We will gladly listen to your offers.
Nie chcecie, to nie. Wypowiadamy wam wojnę.
War it shall be. We are honest folk.
Aha. Dobra, super no. Zerwali sojusz, ale... Nie no. <laughs> Zerwałem... Ja chciałem zrobić to, żeby zaatakować tych żółtych w sumie też, no nie? Ale...
You fear us. It is in your eyes, in your stench.
Bojowie wypowiedzieli wojnę, no idiot. Patrzcie, od razu sobie pokój ten... O skurwiele. Co się dzieje? Kartagina, czy Luzytanie na razie zaprzestali wojny. Hold the tribe.
szesnaście oddziałów plus siedem. Średnio. Myślałem, że to najemnicy sami, kurde. tysiąc dziewięćset naszych. Utrzymamy to oblężenie.
My people can only dream of wealth like yours. Can you not spare some gods?
Żądacie jeszcze. Dwóch tysięcy. Lel, to, że jestem bogaty, nie znaczy, że będziecie ode mnie wciągać kasę. Adopcja. No odpierdolcie się od niego! To się... Gdzie jest mój szpieg? Albo bardziej ten bojownik. A tutaj... Pamiętam, miał być os na Luzytan. Moimi oczyma. Będziemy mieli Cisis. Musimy zająć to Cisis.
We have simple needs. All we ask is a my belly. Only the greatest dare speak your words.
Nie. O ty dziadu. Dobrze więc. Dobrze. Na otwartym terenie będzie lepiej. Bo wykorzystam swoją konnicę. Tu, tu, tu. Dobrze, balisty z przodu, pociski płonące. Piechota! Oprócz was. Rozciągnąć się. Wy na skrzydłach. Palersy i iberyjscy procezy. Nie uciekać. Wódz trochę z tyłu. Kawalera z boku. I gdzie wy jesteście? Naprzeciwko. Strzelacie? Strzelacie. Super. Więc my czekamy.
Enemy reinforcements approaching.
Dobrze, kasujcie ich tam. O kurwa.
Weź się z wybuchowych trochę, bo tak zapierdalają. Trzeba ich trochę zatrzymać, ten ich impet. Bo lecą jak pojebani. O, tak to o właśnie. Trochę złamią swoje szyki. Skutari, motherfucker. Dalej, bo oni rzucają. Wodzu, z prawej. To jest konny Skutari, więc luz. Kurwa. Weźcie szybko w tych postrzelajcie. Toście pobiegli do przodu. Tu, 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 tu. Dobra, stop, bo tutaj już, kurwa, gdzie to teraz?
The enemy general is dead.
O, jak przyjemnie.
Our general is under attack. Orders! We hunger for blood and battle!
Dobra. Ładnie ich tam skasowaliśmy. Teraz trzeba ich dobić. No. I zwycięstwo dosyć łatwe. Straty czterysta, zabitych dwa tysiące. Ładnie nasze skutari wszyscy prawie po setce pozabijali. Elegancko. Do niewoli.
Your next command?
Miejmy tyle łaski. Zwiększona ranga, ładnie. Coraz silniejsi. Koszt werbunku, minus cztery, dwa do autorytetu. Dawaj Tolstan. Uch, w jajca. Bam.
Warriors all!
Co my tu mamy? Brakuje drewna. Jebać. Nie buduję tego. Jest dwa żarcia. Wow, to daje cztery do ładu. Ho, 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 ho. I sto sześćdziesiąt dochodu. A to po prostu dwieście. To, ta mennica to jest gówno przy tym.
Get moving!
Chodź tu. Cztery jednostki to zawsze cztery jednostki.
Getting on our way!
Dobra, idziemy zająć Cisis. Tutaj co mamy? Marmur. Co? Okręty, tak. Debile. Ale kurwa, wszędzie inaczej żarcie zżera, no to rzeczywiście to jest troszkę jednak przydatne. Mimo że nie mamy okrętów, nie mamy nic morskiego, w ogóle dostępu do morza nie mamy, to, to mimo wszystko sześć żarcia pozytywnie wpływa.
Co nietypowa pogoda, ciepłe lato i tam pierdolicie.
Ready for battle. Besieging settlement!
I mamy dostęp do morza.
For the tribe!
Imperium. To. Trzeciego poziomu mamy w Numantii drugiego. A dlaczego nie możemy? Bo nie mamy drewna. Ale tutaj no jakoby jest drewno, no. Skoro... <laughs> Kurwa, no. Nie rozumiem. Skoro mieli tutaj drewno, to jak teraz mogą go nie mieć? Naprawdę nie wiem. Może w Cisis można. Kurwa, jak tutaj... Właśnie tylko nie dyplomatycznie, tylko właśnie surowcowo. Sprawdźmy sobie to. To jest nasz teren, ładny, taki fajny. I teraz status dyplomatyczny. Bogactwo nie. Najbogaciej jest tutaj, w Numantii. Tutaj trochę taka biedą zalatuje. Rozwój największy jest tu. Tempo, tu tempo zero, czterdzieści, pięćdziesiąt, tu sto procent. Ale no nie ma nic pokazanego z surowcami. Czy wyroby szklane. Tutaj jest niby wino. Ołów. Tak. No ołów. I gdzie jest pieprzone drewno niby? W całej Hiszpanii nie ma kurwa drewna. Pojebane. Tutaj jest. Are you fucking kidding me? Czyli <laughs> musiałbym handlować z Kartaginą, żeby mieć drewno. Czyli pewnie dlatego, no dlatego, bo tutaj były wybudowane artyleria, bo te chuje mieli drewno. Czyli nie ma sensu budować tutaj drugiego tego, więc wybudujemy tu. No to do statków jest, więc jest dobrze.
Warriors all!
Ile Wargoryjczycy już tutaj sobie lecieli? Ale nie dolecieli.
Teraz tak, no tutaj mamy konkretnie już. Weźmiemy to. Tutaj podlecimy, bo tutaj armia taka dosyć pokaźna jest. Więc tutaj to możemy sobie skasować. Aha, ale chcieliśmy to na to zamienić. Nie, to weźmiemy tutaj żarcie jakieś. Jakieś farmy, coś.
The needs of my people are simple. Some of you speak white. Can ye not attack these folk? Your brave, I fear.
Nie. Invasion. Dobra, adoptuj go, bo mnie już wkurwiają.
For the tribe!
Ale oni są w zasadce. Toć to jest brutalne. <laughs> O Boże! Ja pierdolę, zobaczcie, co by ich, co ich tu zmiażdży. Współczuję im normalnie. Pięć i pół tysiąca ludzi. Nikt nie przeżył.
Is there nothing else? Ready for order.
A wracaj do Cisis, ty do Ilerdy. A ci pewnie ich tam wykończą do końca. Ilerda. Faremki. Też ładnie kasiorka wpływa.
Ready for battle.
Który awansował ten teraz. Plus pięć do morale, dziesięć do morale. Fajne, fajna umiejętność.
My people can only dream of wealth like
Nie.
We are a mighty people, well versed in the uses of this.
To wy chcecie dostęp wojskowy, mam wam za to zapłacić. Napotkałem Syrakuzy. Gdzie? Co, co chodzi, żelazny książę? <laughs> Czekajcie, sprawdzę, jak długo ten odcinek trwa w ogóle. Okej, trochę już minęło, ale mogę zrobić jeszcze jedną turę. Zobaczymy, co się stanie. To w sumie, skoro teraz mamy tę
My people can only dream. Your words.
potężną artylerię prosto z Kartaginy, to normalnie grzechem byłoby nie wykorzystać tego. Tylko za kogo, no nie? Jakoby tutaj można byłoby tych dwóch skasować. Rozwiąż. I dać w to miejsce, no nie? Mamy skorpiony, balisty i onagery. Ci mają większą siłę strzału i ci strzelają szybciej. No ci się mogą poruszać, no nie? Iberyjska balista. Iberyjska, rzymska, kartagińska, wszystko i tak wygląda tak samo. Mają mniejszy zasięg, to też trochę boli. Aż o siedemdziesiąt. To nie jest mało. Weźmiemy po jednej <laughs> i gitara. Dobra. <coughs> Duszę się. Imperium zajęło Saguntium. Jakbym sobie zajął Kartago Nowe, to by było coś pięknego. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Na razie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!